Ja nazywam się Ola Herman, jestem magistrem fizjoterapii. Studia skończyłam na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu i od ośmiu lat pracuję z dziećmi i młodzieżą niepełnosprawną na terenie Torunia i okolic. Pracuję w Hospicjum dla Dzieci Nadzieja i na oddziale opiekuńczo-pielęgnacyjnym prowadzonym przez fundację. Pracuję głównie metodą N D T Bobath, ale też w swojej pracy łączę inne metody ze sobą i staram się cały czas kształcić i aktualizować wiedzę. I w swojej pracy mam głównie do czynienia z dziećmi z zaburzeniami ośrodkowego układu nerwowego, z mózgowym porażeniem dziecięcym, z wadami genetycznymi, z chorobami onkologicznymi i po wypadkach komunikacyjnych. Może zacznę od tego i powiem pokrótce, czym jest fizjoterapia. Fizjoterapia jest dziedziną medyczną, która zajmuje się utrzymaniem funkcji ruchowych na wysokim poziomie i przywracaniem ich, kiedy zostaną utracone. Właśnie odpowiada za, ten, za tą dobrą jakość życia w sferze ruchowej i obejmuje sfery takie jak promowanie, prewencję, terapię, usprawnianie i rehabilitację. I fizjoterapeuci zajmują się kompleksowym badaniem i oceną, ewaluacją wyników, udzielają konsultacji, kierują również do innych specjalistów, kiedy leczenie wykracza poza ich kompetencje, wdrażają program leczenia i ustalają wyniki i planują terapię i dają właśnie zalecenia do dalszych terapii. I fizjoterapeuta nie musi pracować bezpośrednio z pacjentem. Może również prowadzić badania naukowe, nauczać przedmiotów, czy, czy kierować zespołem fizjoterapeutów, albo na przykład zajmować się promowaniem polityki prozdrowotnej z, zakresie, z zakresu fizjoterapii. I tak jak mówiłam, ja zajmuję się fizjoterapią dziecięcą w warunkach domowych. I właśnie taki fizjoterapeuta powinien mieć w sobie dużo empatii, powinien być kreatywny, powinien szanować autonomię i prywatność rodziny i też powinien stwarzać dla dziecka poczucie bezpieczeństwa. Kto kwalifikuje dziecko do terapii w hospicjum domowym? I po, kiedy dziecko zostaje przyjęte do właśnie takiego hospicjum domowego, najczęściej ma wizytę u lekarza rehabilitacji albo u neurologa i to on szczegółowo bada dziecko i kieruje dziecko właśnie na, <clears throat> na dalsze, na dalsze leczenie. Bada właśnie jego potencjał i Jeszcze raz. Bada jego potencjał, mocne strony i właśnie kieruje na dalszą rehabilitację, pozostając ze ścisłym w ścisłym kontakcie z fizjoterapeutą. I taka wizyta najczęściej powtarza się co kilka miesięcy i to właśnie lekarz rehabilitacji albo neurolog monitoruje postępy terapii razem z fizjoterapeutą i wprowadza ewentualne zmiany w terapię. Teraz powiem, jak wyglądają wizyty domowe w hospicjum domowym fizjoterapeuty. Oczywiście pierwsze wizyty moim zdaniem powinny przebiegać w nieco luźniejszej atmosferze. Powinniśmy poznać dziecko i rodzinę i rehabilitacja z reguły jest procesem długofalowym. I ważne jest to, żeby stworzyć właśnie przyjazną atmosferę i dać dziecku poczucie bezpieczeństwa i swobody, żeby właśnie czuło się z nami dobrze, bo wtedy na pewno osiągniemy lepsze wyniki te, w terapii. Oczywiście pamiętamy o wszelkich zasadach higieny i bezpieczeństwa. Często właśnie stosujemy specjalne stroje ochronne, no i stosujemy się tutaj do, właśnie do, do tych wszystkich zaleceń. I praca ta różni się od pracy w gabinecie, bo jednak wchodzimy w środowisko rodzinne i dlatego powinniśmy przede wszystkim właśnie szanować warunki, jakie panują w rodzinie. I podczas tych pierwszych wizyt stawiana jest diagnoza dziecka. Diagnoza polega na szczegółowym omówieniu funkcjonowania dziecka z rodzicem i z dzieckiem, jeżeli jest to możliwe. Obserwuje się dziecko, prowadzi się właśnie obserwacje, obserwuje się umiejętności, w jakich sferach umiejętności brakuje. Opisuje się wzorce ruchowe podstawowe, jakie u dziecka występują i, i jakie tutaj zaburzenia właśnie z zakresu ruchowego mamy, jakie widzimy problemy i stawiamy właśnie cele terapeutyczne. I do takiej diagnozy możemy wracać, bo często na początku nie znamy jeszcze dobrze dziecka i warto jest, żeby ją cały czas modyfikować, tą diagnozę. I do diagnozy również przydatne są skale i klasyfikacje. I tutaj taką popularną klasyfikacją jest klasyfikacja I C F, Międzynarodowa Klasyfikacja Funkcjonowania i Niepełnosprawności i Zdrowia. I opisuje ona stan zdrowia, funkcjonalność i anatomię ciała, aktywność, uczestnictwo w życiu codziennym, czynniki środowiskowe i czynniki osobowe. I jest ona właśnie bardzo popularna. I jej mocne strony są takie, że to jest klasyfikacja międzynarodowa i obowiązuje w innych krajach. Zawiera jednolity opis I jest opisywana za pomocą standard, standardowych te, testów. Innymi skalami, jakie stosujemy, na przykład odnoszącymi się do poziomu aktywności, jest to skala G M F C S, odnosząca się do poziomu funkcjonowania dzieci z zespołem Down, z mózgowym porażeniem dziecięcym, skala MAX, która mówi o funkcjonowaniu kończyny górnej w mózgowym porażeniu, skala równowagi Berga, Stand Up and Go, S A S, czyli skala oceny pacjenta siedzącego. Poziom strukturalny jest badany za, za pomocą skali z zakresu ruchomości stawów według zapisu S F T R, skali Loweta, która bada siłę mięśniową, spastyczność jest mierzona skalą Ashwortha, badanie czucia powierzchownego badane jest z zakresu, testami z zakresu integracji sensorycznej. Są też skale, które mierzą poczucie bólu i skale, które mierzą poziom uczestnictwa, takie jak skala A D L, Barthel czy Rankin. I program usprawniania, który tworzymy, powinien bazować szczególnie na potencjale dziecka. Powinien opierać się o jego mocne strony. Rodzina powinna być w pełni zaangażowana w proces terapii. I tak naprawdę fizjoterapia trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, dlatego rodzina powinna być bardzo zaangażowana. I fizjoterapia obejmuje następujące działania: wpływa na istniejące funkcje, rozwija nowe funkcje, zapobiega pogłębianiu się różnych patologii chorobowych, działa przeciwodleżynowo, poprawia funkcje oddechowe, dobiera pozycję dnia codziennego, dobiera zaopatrzenie ortopedyczne i ortotyczne i zapewnia, modyfikuje środowisko tak, aby choremu dziecku funkcjonowało się łatwiej. I metody fizjoterapii, które stosujemy u dzieci, to metoda N D T Bobath, Vojty, metoda P N F, masaż Shantala, terapia manualna, terapia ręki, trójpłaszczyznowa terapia stopy, kinesiology taping i wiele, wiele innych. I podczas terapii stosujemy różne pomoce. Mogą to być na przykład materace, kształtki, lustra, różne zabawki, piłki. I często na przykład nie musimy mieć nie wiadomo jakich pomocy. Możemy po prostu korzystać z kocy i ręczników, które nam bardzo pomagają, aby ułożyć dziecko we właściwej pozycji. I fizjoterapeuta oczywiście powinien współpracować z całym zespołem terapeutów. W skład takich, takiego zespołu medycznego wchodzą lekarze, pielęgniarze, pielęgniarki, opiekunowie medyczni, Pedagodzy, psycholodzy, neurologopedzi. I to nie jest tak, że każdy z nas pracuje osobno, wszyscy pozostajemy w kontakcie, konsultujemy się odnośnie dziecka i obieramy wspólne cele. I nikt nie pracuje tylko na swoją działkę, na przykład fizjoterapeuci przygotowują pozycje do pracy dla dzieci w innych dziedzinach, na przykład na zajęciach neurologopedycznych czy podczas karmienia. I opowiem pokrótce o tym, jak ważna jest współpraca z rodzicami. Trudno tutaj dać konkretny instruktaż co do pracy rodziców z niepełnosprawnym dzieckiem. Taka praca powinna odbywać się po przeszkoleniu i pod nadzorem fizjoterapeuty. I wtedy właśnie rodzice mogą wykonywać zadania poprawiające właśnie tutaj u dziecka sferę ruchową. I niezwykle ważnym jest to, żeby rodzice uczestniczyli w całym procesie usprawniania, żeby uczestniczyli w momencie, kiedy terapeuta przychodzi do dziecka, bo to, że my nawet przychodzimy codziennie do dziecka na jakiś czas, to i tak nie przyniesie tak dużych efektów, jakie mamy współpracując właśnie z rodzicami. I rodzice właśnie po przeszkoleniu mogą stosować pozycje ułożeniowe, które poprawiają komfort życia ich dzieci. Mogą stosować proste ćwiczenia oddechowe czy inne wpływające na, na funkcje ruchowe u, te, u swojego dziecka. I też bardzo motywują dzieci do pracy i dlatego to jest bardzo ważne, żeby ta współpraca z rodzicami była owocna i żeby rodzice byli za-, zaangażowani w cały, zaangażowani w cały proces rehabilitacji. I podsumowując, praca fizjoterapeuty jest naprawdę piękną pracą, pomimo ciężkich chwil, jakie przeżywamy, bo często borykamy się z, niestety z odchodzeniem naszych małych pacjentów, co jest naprawdę bardzo ciężkie. Należy też właśnie pamiętać o tym, że my też mamy prawo korzystać ze wsparcia psychologicznego w placówce, w której pracujemy, uczestniczyć w zajęciach superwizji i mamy prawo odczuwać też te gorsze emocje. Ale pomimo tego wszystkiego praca naprawdę jest wdzięczna, bo mamy realny wpływ na funkcjonowanie dzieci. Poprawiamy ich tak naprawdę jakość życia, ułatwiamy im to życie, które i tak już bardzo doświadcza naszych podopiecznych. I też ta praca uczy bardzo dużo pokory, daje nam naprawdę dużo dystansu do problemów dnia codziennego i daje też mnóstwo energii od tych dzieci, które pomimo swoich chorób potrafią cieszyć się z każdej chwili.